Halo Marian, jadę dzisiaj po prasę. Trzeba robić porowo. Gdzie moja chałupa? Panie, jak leziesz. Halo Janusz? Mendo. A co ty taki dzisiaj niemowny? Dobra, spadaj. Dwie stówki flaszkę trzeba mi załatwić. Halo Marian, jadę dzisiaj po prasę. A ja was witam bardzo serdecznie w pierwszym odcineczku serii DPG, Duże Polskie Gospodarstwo. Żniwa już były. Niestety nie nagrałem, bo to jeszcze ten Marian robił, ale on skończył z gospodarką. No tutaj pokosił, no widać jak on kosi. Mijaki pozostawiał, o, jak widać. No ale to dzisiaj nie o tym, bo to trzeba zbelować, kurde, sprasować i się zająć tym, żeby to nie leżało, bo podobno jutro deszcze mają być, to lepiej tego. To lepiej to sprasować od tego, od kolegi, żem pożyczył. To można tego, można sobie załatwiłem od kolegi i jadę teraz od niego wziąć tą prasę. Tam się dogadaliśmy na 3 stówki. O. Dobra, bo to jest kawałek stąd, więc widzimy się, jak już tam będę skręcał. Dobra, zaraz tu już dojeżdżamy do Janusza. Tego, on mi wystawił prasę, bo mi dzwonił. On se wystawił prasę, bo musiał jechać. I mi wystawił tu przed chałupę, żebym se zapiął i mu tam potem oddał. O, widzicie, stoi prasa. Cyk. Tylko tutaj trzeba zapiąć. O. I można iść prasować. I lecimy, bo to czasu nie ma.
Na sali wielkiej i błyszczącej, tak jak nocne Buenos Aires, które nie chcą
Trzeba robić porowo. I potem muszę tą prasę wrócić, bo on tam gdzieś pojechał, nie wiem, na Rzeszów chyba.
Orkiestra stroi instrumenty, daje znaki, zaraz zacznie.
A gdzie moja chałupa? Panie, jak leziesz.
Siedzimy obok, obojętni wobec siebie, jak turyści.
No bo to w wybojach będzie ciężko.
Nie będzie tanga między nami, choćby nawet cud się ziścił. Chociaż płyną ostre nuty, w żyłach płonie krew. Nigdy żadne z nas do tańca nie poderwie się. Bo do tanga trzeba dwojga zgodnych ciał i chętnych serc. Bo do tanga trzeba dwojga, tak Świat stworzony jest. Zaleje w końcu Buenos Aires noc tak gęsta jak atrament. A gdy przyjdzie czas, co było w naszych sercach kiedyś, kiedyś jak świecący diament. Cały straci I choć będą znowu grali, Bóg to jeden wie. Nigdy razem na tej sali nie spotkamy się. Bo do tanga trzeba dwojga zgodnych ciał i chętnych serc. Bo do tanga trzeba dwojga, ten świat stworzony jest. Bo do tanga trzeba dwojga zgodnych ciał i chętnych serc. Bo do tanga trzeba dwojga, tak ten świat stworzony jest.
Janusz chyba odzwania. Halo Janusz? No, ja dzwoniłem, sprasowałem to. No, szybko mi zeszło. Tam masz trochę słomy w prasie. No ja ci tu przed, tak jak była, tu przed chałupę ci daję. Tak, elegancko. No, dobra, dobra, trzymaj się, cześć. Panie, kiedy pan wchodzisz? Mendo jedna, no. Będzie trzeba do mechanika dać ciągnik, żeby tura nam zrobił. Kurde, bo się tur by przydał. Bo jak my zwieziemy te belki? No i dobra, idę powiem Marianowi. Marian, ty, słuchaj, sprasowałem. No, a co ty taki dzisiaj niemowny? Dobra, spadaj, dwie stówki flaszkę trzeba mi załatwić i sprasowany wtedy jest. No, dobra, trzymaj się. No i dobra, widzowie, ja się z wami żegnam. Zapraszam na kolejny film. No i trzeba jechać, mówię, do tego mechanika zrobić tura w John Deere'ku. No bo nie ma jak zebrać tych belek, myślę, że się w dzień ogarnie, także elegancko, no bo widzicie te belki, o. Tu 125 to przekulam. No i dobra, także żegnam się z wami. Mam nadzieję, że seria się spodoba. Duże polskie gospodarstwo, DPG. Trzymajcie się do następnego. No i cześć.